Tylko kliknę render. Ej!
Bogdan robi zbieractwo. Doro zrobiła ramen wegański. To jest sprzed chwili. Patrz, patrz na siebie. Nikt nie chce twojego obrzydliwego ramenu.
Ej! Dzień dobry. Dzisiaj rekordowe 4 godziny snu, 4,5. Ile masz?
3:46.
3:46.
Czuję się wspaniale.
Jak ty funkcjonujesz? Idziemy na pociąg. Podróż 5-godzinna, więc mam nadzieję, że damy radę się wyspać.
Co ty, gramy w Wild Rifta?
Doro, idziemy spać. No. My w pociągu. Ja się od razu kładę spać, nie? Doro będzie grała Wild Rifta przez 5 godzin. My już przyjechaliśmy, trochę było szybkie zbieranie po pociągu i przyjazd tutaj, także dopiero teraz dajemy znać. Patrzcie, jaki mamy apartament, Fiu, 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 takie widoczki. Doro robi już room tour. Wow!
Jestem przekonana, że nigdy nie będziemy spać na wygodniejszym łóżku.
No ładnie, nie? Bardzo fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o styl, to jest mocno. Dobra, zobaczmy widok z okna. Chociaż jest taki sam jak tam przed chwilą widzieliście. A nie? Jest jeszcze plac zabaw.
Możemy obserwować.
Co?
Nie powiem tego.
Aha. Doro! Toruńskie widoki.
Ale pamiętajmy o najważniejszym.
Tak, widzimy się na Wild Rifcie zaraz. Ale to tylko jako żart, my przecież normalnie byśmy nie grali, gdyby nie był ten daily nagrywany, no. Inne atrakcje zobaczymy, no, z czasem. Na razie muszę sprawdzić jedną funkcję najważniejszą każdego pokoju. Idziemy teraz na kolację. Trochę będzie po drodze pewnie mini zwiedzanka. Chodźcie zobaczyć Toruń razem z nami. Doro, jak ci się podoba Toruń?
Jest to...
Ruń.
Nie no, ogólnie miasto robi naprawdę mega wrażenie, że jest to połączenie tych wszystkich starych, zabytkowych murów i budynków normalnie z
Takiej przestrzeni do spacerowania.
mega dużo dużych kościołów obok siebie.
No powiedziałbym, że więcej niż w Krakowie nawet.
Znaczy nie wiem, czy więcej ogólnie kościołów jest...
Więcej kościołów na metr kwadratowy.
Tak, i to jeszcze takich potężnych.
Doro się spierdziała.
<laughs> Nieprawda. Dużo Pierników!
Strasznie dużo. Jest trochę podobny do Krakowa, vibe'em.
Niektóre uliczki tylko.
Daliśmy do krzywej wieży. Czasami było to więzieniem, no i test wierności z piętami i wyciągnąć ręce przed siebie.
Fajne.
Jeżeli nie odpadniecie, to jesteście wierni, jak odpadniecie, to niewierni. A to jest bardziej praca mięśni niż... <laughs>
Nie podoba mi się to, że ja idę pierwsza. Ja się nie utrzymam nawet bez...
A co, pięty mają być przy tym?
Tak, całe ciało musi pięta.
O, aha!
No dobra, spróbuj.
To ja już nie muszę, to ja już...
No spróbuj, jak jesteś taki mądry.
To ja już nie muszę. Aha! To ręce do przodu.
Ręce do przodu. Prostuj ręce. No i co? I co masz mi do powiedzenia?
Takie głupoty te legendy. Ale no ja mam takie odczucie, jakby Toruń był jeszcze bardziej skondensowanym, średniowieczno-zabytkowym miastem niż Kraków. Dobra, rozkmincie to boisko. Ej, fajne. Bardzo ciekawe miasto. Pierwszy raz jesteśmy. Tu są pokoje, jak w teatrze to wygląda, nie? Albo w operze. Dobra. Najpierw podłączyć wszystko do ładowania. Jutro mam mieć wszystko naładowane. W ramach mojej pracy tutaj, tak, bo ja pracuję, mamy tutaj udostępniony, zagwarantowany taki apartament. Uuu, ty. Kibelek. Uuu, Doro! Taki jeden duży pokój, ale kurczę, no.
Ale patrz, jak nas przywitali.
Tak, dostaliśmy szampana, pierniki.
Pierniki prosto z Torunia, świeżo wypieczone.
No i co? Ja nie wstaję, nie? <laughs> O, jaki tu był ten park kalisteniczny, tylko o nim myślę teraz. Taki wielki, piękny. Jutro Doro będzie prowadziła vloga, bo ja będę w robocie. No i tyle. Czas się ogarniać i będziemy lecieli do sauny. Moi drodzy, jesteśmy w saunie. Tutaj jest strefa odpoczynku z wodami. Tu jest sauna z piecem. No i duża. A tu mamy prysznic. Czas się trochę rozgrzać. Dobra, moi drodzy, wchodzimy. Uff. O, już zaparowało. Druga tura w saunie była już trochę bardziej intensywna. Trochę się tam temperatura cały czas zwiększa. No i się trochę wypociliśmy. Ale jeszcze tak jedna tura, dwie. My po saunie. Takie trzy tury. No, tak się czuję mega rozluźniony teraz, nie?
Idealnie do montowania.
No, ciekawe. Czuję się tak zdrowo. <coughs> Tak, oho, ho. No ciekawe, ile w tym placebo jest. Dobra, montujemy. A ty co robisz? Chlepiesz. Chleb suchy dla konia. Co ty?
Dobra, uleczyli się. Zużył ulta, zużył ulta. Uważaj, Olaf! Nie, a bo ja mam elektrocuta, może to. No, jak będę miała warda, to zwarduję.